Siemanko widzowie, słuchajcie, muszę się tu odnieść do filmu Cielmusa, o, w którym mówił o odmianie Golden, ale no dobrze wiemy, o co chodzi. E, słuchajcie, e, ogólnie to powiem e, tak, zadzwoniłem do Cielmusa, pogadaliśmy sobie, e, on jest tam o coś wkurzony, teraz ten film nagrał, bo w odpowiedzi. Szkoda, że po roku czasu, <laughs> ale dobra. I doszliśmy do wniosku, że no nie ma się co tam, wiecie, przepychać w tym internecie, gdzieś tam się kłócić. Jak to Cielmus powiedział, jest porówno, także idziemy do przodu i w zgodzie, a nie w jakichś tam kłótniach i się po prostu nie zaczepiamy. I się nie zaczepiamy i niech tak będzie, bo słuchajcie, te kłótnie tylko prowadzą, wiecie do czego. No ludzie to się cieszą, ludzie to chcą, żeby się jeden z drugim kłócił, bo wtedy, bo wtedy mają jakąś pożywkę i się, wiecie, tam gdzieś tam śmieją. Ale lepiej nawet się do siebie nie odzywać i, i tyle. To a propos ostatniego filmu Cielmusa i tej, tego wszystkiego. No. Widzowie, historia pisze się na naszych kamerach, na, a na waszych ekranach. <laughs> Słuchajcie, dzisiaj przyprowadziłem mm, zasilacz. Zasilacz, który jest już moją własnością. Kupiłem go od firmy C W T S. E, Ten zasilacz dzisiaj akurat mi jest potrzebny, widzowie, do e, mm, listwy. Myślałem, że już w tym roku nie będę je zapinał, ale w zasadzie można powiedzieć, że troszeczkę się w sadzie obrobiłem. Troszeczkę. I e, no mam tutaj takich dwóch klientów, a może trzech jeszcze zobaczymy, e, żeby po prostu obciąć e, sad. I wcześniej tam jednemu, no obiecałem, nie obiecałem, po prostu mówiłem, że jak się uda, no ale dobra, no. Dzisiaj e, mam ten zasilacz, podczepiłem od chłopaków e, listwę, no i jadę obciąć e, te sady. E, oczywiście listwę jeszcze na przyszły sezon też trzeba będzie kupić, ale już pomału zasilacz się uzbrajam. Ten zasilacz też będzie potrzebny do pielnika, który będę miał e, pewnie też w tym tygodniu pod koniec. Jak, jak zrobię sady, to od razu ten pielnik podpinam. I to właśnie tak to wygląda. Zaraz wjeżdżam na e, manika i jedziemy dalej ciąć sady. A, Andzia, nie wziąłem tego.
A tak wygląda kobieta pracująca.
<laughs> Andzia, nie wziąłem nożyków. Jeszcze muszę do chłopaków jechać po nożyki, bo nie wiem, jaki tam sad będę ciął. A jak będzie stary, to mogą strzelać.
Klucze sobie naszykuj.
Klucze tu pospinać, przewody, żeby nie latały. A póki co jadę jeszcze jedną sprawę załatwić. Andzia! A kasa jest?
O, stuwa! A ja muszę gotówką zapłacić. Gotowa, bo karta to nie... Kartą to nas śledzą, jak płacimy kartą. Trzeba wszystko gotówką płacić.
Dociąć jednego tego grubego, który tam odstaje, drugiego.
No.
No i poprzycinać tylko górę i jak coś to nie ja.
<laughs> Zobaczcie, co on zrobił. Nie, no w sumie tutaj to dobrze wygląda na kamerze. <laughs> Nie, no w sumie będzie dobrze. On na chwilę, moment i odbije, nie?
No ja też się muszę całą do zera, bo...
No ale jak do zera się zetnie, to nie ma w pierwszym roku cieni. Mały, jest mało cienia, nie?
A, tam, kim by się chciało.
No właśnie. To to, to obciąłeś? Takie grube?
Boże, myślałem, że spadnę <laughs> tą skrzynią.
<laughs> Że co?
Ja na bok, ona na bok, to wielkie leci na mnie, mówi. Ja pierdolę.
Dobra. Manika trzeba odpalić, niech się pompuje. Godzina szesnasta, ja dopiero jadę ciąć. Masakra.
O jest. Dorobić jeszcze z kanapkę jedną?
Mm.
Bo nierówno podłączyłem.
Mm.
Tak.
Kurde, szyba jaka brudna.
Musi być brudna. Jak była czysta, to znaczy, że ciągnik nie pracuje. Jak jest brudna, znaczy, że ciągnik pracuje.
Naklejeczka, naklejeczka, proszę Państwa.
Dobra. Teraz powinno to iść w odpowiednią stronę.
Chyba się okaże.
Chyba. Tutaj damy, żeby nie złapało. Chyba nie złapie, nie?
A tam majster wie najlepiej.
Silacz hydrauliczny najnow-, w najnowszej wersji i najmocniejszy, jaka, jaki produkuje firma C W T S. Jak on by był na największych obrotach, w sensie na, pod maksymalnym obciążeniem, Ferguson już by pewnie klękł. Zobaczymy, jak będzie sobie dawał radę przy y, pielniku. Z jedną stroną to będzie sobie dawał radę, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać, kiedy pielnik będzie miał e, założone wygarniacze z jednej i z drugiej strony, nie? To wtedy jest dosyć duże obciążenie. I może Ferdek pierdzieć, ale na razie będę miał pielnik z jedną stroną, także tak to wygląda. Tak to wygląda. Tu w tym pielniku jest założona regulacja, dzięki której będę mógł sobie zwiększyć obroty na ciągniku, a tak jakby zmniejszyć obroty na listwie, bo ogólnie jak robię listwą, no to tak gdzieś tysiąc dwieście obrotów na ciągniku potrzeba, bo więcej no to już za dużo jest jak na listwę. A wtedy trochę silnik, no z tego co tak ludzie mówią, Ferguson potrzebuje mm, większe obroty, więc damy załóżmy na Fergusonie tysiąc czterysta obrotów E, I moim zdaniem już będzie to w, w porządku. A zmniejszymy tak jakby regulacją tutaj e, przy zasilaczu. Wtedy będzie wszystko działało tak jak potrzeba, tak? No. I tak to właśnie wygląda. Trzeba go spiąć. Trzeba go spiąć. Ale tak nie zepnę. Z tej strony prędzej. Dobra, zaraz kamerę wyłączę. A, jeszcze jedną rzecz zrobiłem. Bo wcześniej miałem luz tutaj na tych C B M-ach, nie? Ta maszyna mi latała góra-dół. W sensie tutaj na tym. Spinałem tutaj y, tuz i mi się tabliczka zepsuła. Spinałem tu z pasem y, listwę, żeby to był fajny, żeby nie, nie, ona nie latała. A teraz zrobiłem tak. Tu jedną śrubę dałem, nie? I tu od dołu dwie. I jest baja. Zero, zero dosłownie luzu. Także tylko tyle, co jest na jajku, nie? Także jest y, dużo, dużo lepiej. Powiem wam, myślę o drugim ciągniku, bo będzie mi potrzebny, wam powiem. Teraz zacznie się pryskanie. Zacznie się pryskanie yy, i tak, teraz będzie trzeba przyczepiać maszyny, żeby jechać opryskać. Oj, będzie, będzie duży kłopot, no ale zobaczymy, no. Nie wiem, czy używkę jakąś szukać, czy nowego. Jedni mówią, że Landini bardzo dobre, drudzy mówią, że Kubota, trzeci, że New Holland. I kurde, powiem wam, że cholera wiem, za czym tu się rozglądać. Nie mam pojęcia, czy brać, wiecie, do banku iść i brać jakiś, kurde, nowy ciągnik, czy, czy kurde, używkę jakąś kupić. To są ciężkie, ciężkie sprawy, bo duże pieniądze dosyć, nie? Nie no, nie wiem, niech, niech... No to niech to potnie, a potem na dole. No niech to zetnie, wózkiem się wyjedzie, bo jak popada tutaj, to się nie wiedzie i potem...
Dotknąć tamto? Czyli zacząć tamto.
No tak dokończyć. Zobacz, czy zawiasy najazdów naszły, wiesz, zatrzasły się.
A.
No chyba tak.
Chyba, widzowie. <laughs>
Nie pasy, pozostały mi trzy pasy.
Bo gdzie pogubiłeś?
A nie, popękały, bo dziadostwo.
A na pewno zgubił.
Widzowie, a propos ciągnika, sporo ludzi sobie chwali renówki. Co o tym myślicie, używane? Dużo to pali? Jak to wygląda w ogóle? Podobno wytrzymałe są. Tylko nie wiem, jak tam ze spalaniem. W sumie też nie głupi pomysł by był. Bo, bo, bo jak to się mówi, e, dobra cena za taką renówkę to ile? sześćdziesiąt tysięcy można kupić. Także tak. Dzwonił ktoś kiedyś do mnie o cięcie wiśni. E, tylko nie pamiętam kto i nie zapisałem numeru. Wiem, że to było około czterech hektarów wiśni, także e, ja mam jeszcze, kurde, tą listwę podciętą w tym tygodniu, pewnie jeszcze będę miał. Także jakby byś kolegą, jakbyś mnie oglądał, to dzwoń jak najszybciej i może tam coś się ogarnie. Nie zapisałem numeru, choroba i wiecie. I nie mam jak oddzwonić. Pewnie gdzieś ja bym szukał, ale to weź teraz dzwoń, jak co chwilę ktoś dzwoni z nieznanego numeru, ja nie zapisuję tak, to weź znajdź. <laughs> Także zapraszam do kontaktu. Jeśli chodzi o przymrozki, chodziłem po sadzie i póki co wam powiem, że ani jednego uszkodzenia nie znalazłem. Pierwszej nocy u nas było minus jeden, dzisiaj chyba było minus trzy. No ta noc co teraz będzie, to e, może trochę szkód narobić, bo ma być e, mróz dość długo, także zobaczymy. Na wiśniach też na razie nie widziałem żadnych szkód. Także no na razie jest dobrze i tych przymrozków naprawdę jeszcze musi być e, dużo, żeby ten plon był e, w takim e, poziomie, gdzie cena będzie, gdzie granica opłacalności będzie jako taka. Powiem wam, w tamtym roku jak było, przecież em, podczas kwitnienia były mrozki minus trzy, minus dwa, nawet minus siedem, to wtedy na jednej działce tak miałem, co trochę mi przemroziło mocniej w kwitnieniem. No to teraz jest taka faza, jeśli chodzi o jabłka, em, że moim zdaniem te mrozki za bardzo nie zaszkodzą. Zobaczymy, co będzie jutro. Pozdrawiam widzowie, do następnego odcinka.